Położone w obrębie Piątkowa. No widzisz, jak się to tutaj dzieje. Bardzo proszę o uzasadnienie pani Basi, uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki trzysta osiemdziesiąt osiem przez dwa położonej w obrębie Piątkowa, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Bardzo proszę pana przewodniczącego Komisji Infrastruktury o przedstawienie opinii do, do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Tak. Ktoś tam jeszcze, kto tam idzie?
Tomek, Józef, wójt powiedział tak, żeby był spokój z paroma radnymi, to organizuje za darmo wycieczkę do Chin. To ja jadę. Pierwszy, nie? Tak, ja za kierowcę. Ale co się śmiejesz? Wójt, wójt był, no, ja bym się też siebie pośmiał.
Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu radnych, za dwadzieścia, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie ma.
Ze mną na kurde dwa dni,
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Teraz sto dwadzieścia.
dwa dni był na Krasach wójt. Na Kubie i na Rwila.
Yy, tak, przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec dwa gminie Chełmiec, obejmujący, obejmujący działkę numer sto dwadzieścia pięć przez jeden położoną w obrębie Trzeczewina. Bardzo proszę o uzasadnienie pani Basi.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla działki pięć przez jeden położonej w obrębie Trzeczewina.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu Komisji Infrastruktury. Proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zadać pytanie, jakieś wyjaśnienia? Nie ma. W związku z przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa, treść tej uchwały Państwo macie materiał. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Komu nie chodzi?
To co? Trzeba dać się do prokuratora. Gdzie?
Nie mam, nie mam jeszcze. Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych za, dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec trzy gminie Chełmiec, obejmujący działkę numer tysiąc pięćset czterdzieści przez jeden położoną w obrębie Paszyn. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla działki tysiąc pięćset czterdzieści przez jeden położonej w obrębie Paszyn, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zadać pytanie, wyjaśnienia? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Treść tej uchwały Państwo macie materiał. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Co? Dlatego widzę, że jej nie ma tutaj na sesji. Ale, ale, był, ale był z nią na imprezie w Najwsi.
Kto to?
No jak to ktoś tam ona nie, co ona choro jest? Ma ambicje, czy nie? Ja bym za kurwę nie poszedł.
Nie mam ambicji.
No właśnie, o to chodzi. No. Czyli towarzystwo się dobrało, jak w Portomaku.
Za, za długo to. Ja nie, dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych za, dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie ma. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do relacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec sześć gminie Chełmiec, obejmujący działkę numer sto czterdzieści siedem położony w obrębie Trzeciewina. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla działki sto czterdzieści siedem położonej w obrębie Trzeczewina, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę Pana Stanisława Kuzaka o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciał jakieś wyjaśnienia, pytania? Nie ma. W związku przystępujemy do głosowania. Treść tej uchwały Państwo macie materiał. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał.
Ja tak
Coś, coś.
nie na linii
Panie Stanisław.
spokojnie.
Postaw tylko do zobaczysz.
Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec sześć gminie Chełmiec, obejmującej część działki numer osiemset trzydzieści siedem przez trzy położone w obrębie Czeczewina. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki osiemset trzydzieści siedem przez trzy położonej w obrębie Trzetrzewina, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do projektu uchwały. Panie Przewodniczący, bardzo proszę.
Komisja Infra... Przeszkadzają mi, dlatego nie mogę się skoncentrować. Hmm. Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś wyjaśnienia, pytania? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Treść tej uchwały Państwo macie w materiałach. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden głosów przeciw nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec pięć w gminie Chełmiec, obejmującej część działki numer czterysta dziesięć przez jeden położony w, w obrębie Librantowa. Bardzo proszę Panią Basię Kojzę o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki czterysta dziesięć przez jeden położonej w obrębie Librantowa, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do, do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chciał zadać pytanie, wyjaśnienie jakieś? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Treść tej uchwały Państwo macie w materiałach. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Panie Staszku. Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden. Przeciw głosów nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec sześć w gminie Chełmiec, obejmującej działkę numer pięćset dziewięćdziesiąt siedem przez jeden położony w obrębie Czeczewina. Bardzo proszę Panią Basię Kojzę o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla działki pięćset dziewięćdziesiąt siedem przez jeden położoną w obrębie Czeczewina, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś wyjaśnienia, pytanie? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto z, ma, treść tej uchwały Państwo macie materiał. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzyma.
To on czytać nie umie.
Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych za, dwadzieścia jeden. Przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie ma. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji. Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec pięć w gminie Chełmiec, obejmujący działkę numer trzysta siedemnaście przez piętnaście położony w obrębie Librantowa. Bardzo proszę Panią Basię Kojz o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla działki trzysta siedemnaście przez piętnaście położonej w obrębie Librantowa. Zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś pytanie ma? Wyjaśnienie? Nie ma. Przystępujemy do, do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Ja jestem głodny.
Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec sześć w gminie Chełmiec, obejmujący część działki numer dziewięćdziesiąt przez dwa położony w obrębie Chełmiec. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki dziewięćdziesiąt przez dwa położonej w obrębie Chełmiec, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, głosów przeciw nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec pięć w gminie Chełmiec, obejmującego działkę numer sześćset piętnaście przez trzy oraz część działki numer sześćset piętnaście przez jeden, sześćset piętnaście przez dwa, sześćset piętnaście przez cztery, sześćset piętnaście przez pięć i sześćset piętnaście przez sześć położone w obrębie Librantowa. Bardzo proszę Panią Basiu o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu y, dla działki sześćset piętnaście przez trzy oraz części działek sześćset piętnaście przez jeden, sześćset piętnaście przez dwa, sześćset piętnaście przez cztery, sześćset piętnaście przez pięć i sześćset piętnaście przez sześć położonych w obrębie Librantowa, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo.
Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś pytanie, wyjaśnienie?
Dyrekcja łączności.
Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Czapie worki.
Dziękuję bardzo. Głosował dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie ma. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany pl- planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec pięć w gminie Chełmiec, obejmującej część działki numer trzysta dwadzieścia przez pięć położone w obrębie Librantowa. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki położonej w obrębie Librantowa, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury, pana Stanisława Kuzaka, proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś ma pytanie w tej, do tej uchwały? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosował dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw nie, głosów nie ma, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec trzy w gminie Chełmiec, obejmujący część działki numer tysiąc sto pięćdziesiąt jeden przez jeden położony w obrębie Paszyn. Bardzo proszę Panią Basię o uzasadnienie tej uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki tysiąc sto pięćdziesiąt jeden przez jeden położonej w obrębie Paszyn, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury, pana Stanisława Kozaka, proszę o wydanie opinii do projektu uchwały.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytanie? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego Chełmiec trzy w gminie Chełmiec, obejmującej część działki numer tysiąc trzysta czterdzieści dwa położony w obrębie Paszyn. Bardzo proszę Pani Basiu o uzasadnienie tej.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działki tysiąc trzysta czterdzieści dwa położonej w obrębie Paszyn, zmiana pod zabudowę mieszkaniową.
Dziękuję bardzo. Pana Przewodniczącego Komisji Infrastruktury, pana Stanisława Kuzaka, proszę o wydanie opinii.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jakieś pytanie ma w tej sprawie? Do tej uchwały nie ma. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto, kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Głosował dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przystępujemy do realizacji następnego punktu porządku sesji, to jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego w gminie Chełmiec obejmujący część działki numer czterysta dwadzieścia dziewięć przez jeden i czterysta trzydzieści przez trzy położone w obrębie Świniarsko. Bardzo proszę panią Basię Kozioł o uzasadnienie projektu uchwały.
Uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu dla części działek czterysta dwadzieścia dziewięć przez jeden i czterysta trzydzieści przez trzy położonych w obrębie Świniarsko, zmiany pod zabudowę usługową produkcyjną.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pana Stanisława Kuzaka, przewodniczącego Komisji Infrastruktury, o wydanie opinii.
Komisja Infrastruktury pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciał? Pan, kto chciał? Pan Lenios, pan radny Leniowski chciał wyjaśnienie. Proszę bardzo.
Mam tylko pytanie, czy to jest działka koło obwodnicy zachodniej, tak?
Tak, tutaj jest obwodnica widoczna na mapie. To jest obwodnica.
Mhm. Dziękuję.
Wszystko? Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytanie? Nie ma. Do tej działki, tak? A to do czego? A jeszcze będzie przegłosowali tego, to nie. To jest... Yy, zaraz, teraz. Yy, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosował dwudziestu jeden radnych, za dwadzieścia jeden, przeciw głosów nie było, wstrzymujących się nie ma. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Jeszcze raz przepraszam za ten błąd, jak chodzi o Marcinkowice. Gdzieś, gdzieś, gdzieś mi to... Znaczy pani Basia wie, ale, ale żeby była jasność, to, to, to tu już pani Basia wyjaśniła, gdzieś mi to przeskoczyło. Tak, tak jak się bez okularów czyta. No, wiek. Dziękuję bardzo. Proszę pan Dorosik, ale to naprawdę, bo to już zamykamy. Na, na, na koniec i na początek pan.
Proszę Państwa, ponieważ wiele interpelacji pisałem, zapytania również na sesji i szkoda, że nie ma pana sekretarza, bo nie chciałem wtedy, bo to nie był temat. Na każde interpelacje, na każde pytania odpowiadałem jedną regułką. Więc ja nie będę komentował, nie będę tego i napisałem wiersz dla niego.
Aha.
Żyjąc w tej gminie od urodzenia, nie zdawałem sobie sprawy, że są to osoby od poetyckiego tworzenia. Zajmując stanowisko zaszczytne sekretarza, które się kojarzy z czasów pierwszego sekretarza.
Nie licząc się z opinią społeczną, społecznego komentarza, tworząc poezję wbrew faktom i logice, bez rymu powiązania jakiejkolwiek liryce. Na każde zapytanie skierowanie do urzędu jest jedna poetycka odpowiedź nadana z urzędu. Zachwycony bystrością, treścią studiuję, gdzie można nabyć tak cenne nauki, więc je zacytuję. Interpelacja dotyczy spraw o istotnym znaczeniu dla gminy. Interpelacja powinna zawierać krótkie przedstawienie stanu faktycznego, będącego jej przedmiotem oraz wynikające z niej pytania. Mimo iż w inter- interpelacjach sprawy gminy były zawarte, dla pana sekretarza są nieistotne i nic nie warte. Więc gratuluję poetyckiej twórczości, rymy w nim zawarte. Dla mnie słowa poezji nie są nic warte.
Dziękuję bardzo. Zamykam sesję Rady Gminy Chełmiec. Dziękuję bardzo, bardzo za przybycie.